Cześć kochani, witajcie serdecznie w ten upalny dzień. Powiem wam, że dzisiaj dla mnie to jest temperatura nie do wytrzymania, bo jest mega gorąco. I nie wiem, jak ja to dzisiaj wytrzymam, słuchajcie, bo w sumie to dzisiaj ma być tak naj, najgorzej. Od jutra ma być mega chłodno już o dziesięć stopni w dół, tak jak patrzyłam na temperaturę, to dzisiaj mam u siebie trzydzieści cztery stopnie, a jutro już dwadzieścia cztery, czyli widzicie dziesięć stopni w dół. Także to nie jest, wiecie, takie dobre. Yy, takie dobre spadki temperatur, bo wiecie, bo człowiek się źle czuje, nie wysypia się. Ja na przykład dzisiaj się, wiecie, w ogóle tak naprawdę nie wyspałam, bo mało co spałam dzisiaj w nocy, bo było tak gorąco też u mnie dzisiaj. dziewiętnaście stopni w nocy było, a dzisiaj ma być dwadzieścia jeden, także no taka temperatura niezbyt dobra na nocny odpoczynek. Przez cały tydzień powiem wam, że było u mnie gorąco, ale dzisiaj, to co będzie dzisiaj, to już naprawdę nie wiem. Powiem wam szczerze, że nie wiem, e, skąd te temperatury się biorą, bo <clears throat> tak naprawdę to, to jest chyba, wiecie, jakieś afrykańskie powietrze teraz i to powietrze przechodzi właśnie z Afryki do Polski, tak mi się przynajmniej wydaje. I no i przez to pewnie jest tak gorąco, prawda? Pokażę wam jednego kota, bo akurat tutaj leży na podłodze, tylko odwrócę kamerkę w drugą stronę. O, widzicie go tu? Czekajcie. To jest Draco. Może wstanę, wam go inaczej pokażę. Mam nadzieję, żeście go widzieli. To jest e, brat, słuchajcie, e, Frei, tego kotka, co wam pokazywałam w zeszłą niedzielę. To jest właśnie jej brat, ale powiem wam, że oboje są tak samo, e, jakby to powiedzieć, upierdliwi w stosunku takim, że Szpącą wszystko, czyli rozwalają, ganiają się bez przerwy. <clears throat> Nie ma właściwie spokoju od jednego czy drugiego kota. E, no i co? Nie wiem, co by wam tu jeszcze miała powiedzieć, słuchajcie. Naprawdę jestem taka jakaś dzisiaj, wiecie, wykończona, jeszcze głowa mnie boli, ale to chyba, wiecie, z tego upału trochę. Eee, chciałabym jeszcze wam przypomnieć o nawadnianiu się, żebyście nie zapomnieli się właśnie nawadniać, zwłaszcza dzisiaj. Czytałam też i wiem, że lepiej nie wychodzić, jak się nie musi, między dziesiątą a siedemnastą, bo wtedy jest najgorsze słońce. Także dbajcie o siebie też. Mam nadzieję, że jakoś przeżyjecie te dzisiejsze upały. Nie wiem, czy widać w kamerce, ale mam całe czoło, wiecie, mokre, spocone. E, no i co? I na razie, tak jak mówiłam, fajnie mi się tu mieszka. Nie będę wracać już do tematu mojej cioci, bo myślę, że to jest zbędne. Powiem tylko tyle, że ciocia ma opiekę zapewnioną i nie musicie się o to martwić. Mówię to oczywiście do tych, którzy, którzy się tam czepiali mnie w ostatnim filmie, że zostawiłam ciocię samą, a sama tutaj przyjechałam. Otóż cioci nie zostawiłam samej. Ciocia ma opiekę zapewnioną, a ja bym sobie po prostu z nią tam nie poradziła i dlatego, i dlatego mój brat postanowił mnie tutaj zabrać, a ciocia ma należytą opiekę, także hejterzy, nie przejmujcie się, wszystko jest w jak najlepszym porządku. A co do innych moich kochanych widzów, to powiem wam, że tak jak mówię, nawadniajcie się w ten dzisiejszy upał, bo dziś jest mega gorąco. Myślę, że w całej Polsce tak jest, chociaż może, chociaż może nie, może się mylę, może w niektórych regionach nie będzie aż tak gorąco, ale tak jak mówię, tutaj w Lubelskim to patelnia, y, powiem wam, że Sahara po prostu. Jeśli, jeśli szukacie na przykład takiej polskiej Sahary, to przyjedźcie tutaj na lubelskie województwo. Yy, zapewniona jest Sahara jak nie wiem co. Także będę się już chyba z wami żegnać dzisiaj w tym vlogu, bo nic więcej chyba wam nie będę nagrywać, bo po prostu nie mam tak naprawdę siły wam tutaj gadać dzisiaj, bo mówię, jest mega gorąco, wiatrak tutaj chodzi.
Widzicie, widzicie. Wiatrak chodzi, chłodzę się tak jak, jak mogę po prostu, to się chłodzę. Ale to i tak, wiecie, to, to ni-, na nic się zdaje. Eee, jeszcze może wam pokażę jednego kota, bo akurat tutaj przyszedł. Tylko będzie sk-, o. To jest Falco. Tutaj widzieliście Falka. Eee, wiecie co, może ja poszukam innych kotów po mieszkaniu. Czekajcie. Na łóżku leży Charlie. O, tak będziecie widzieć, tu jest Charlie. Eee, tutaj, o, tutaj jest Alma. Mój ulubiony kot w ogóle. O, widzicie Almę? Freję wam już pokazywałam ostatnio. Czy tutaj w kuchni jest jakiś kot? Nie, nie, jest kot i słuchajcie, puchatka. O, widzicie ją? Taka fajna puchata Cody. Eee, jest jeszcze taki, wiecie, czarny kot, ale on przede mną, wiecie, ucieka, bo on się mnie boi. Nie wiem czemu. Tak pokażę wam go z daleka, bo nie chcę tak podchodzić. Tutaj na oknie siedzi. Nie chcę, wiecie, podchodzić, bo on ucieka ode mnie, jak tylko mnie zobaczy. Także nie będę go tam, wiecie, stresować. E, on się nazywa Floki. Jeszcze jest jeden kot, ale aktualnie go nie ma w domu, bo jest u weterynarza. W sumie to może wam powiem, bo w sumie to wy nie wiecie o tym, tylko parę osób wie. Ten kot, którego nie ma tutaj, yy, to jest w ogóle, ta, ta kotka nazywa się Shanti. I ona jest mamą właśnie Flokiego, co wam pokazywałam. Tylko że ona się strasznie rozchorowała. Zachorowała na, na tak zwany F I P, czyli z tego co ja wiem już, to, to jest tak zwany koci koronawirus. Przyjmuje, musi przyjmować codziennie zastrzyki.
Yy, I ten, musi, no i musi brać takie, wiecie, tabletki w strzykawce, ma podawane, no i codziennie te zastrzyki, także aktualnie właśnie jej nie ma. Jak będę miała chwilę, jak będę miała chwilę, żeby wam na shorta wrzucić, to wam wrzucę na shorta Shanti, bo na razie, tak jak mówię, jej nie ma. Także no, nie mam możliwości jak... Yy... jak wam jej pokazać po prostu. Sorry, ale coś mi się tak ręka trzęsie, nie wiem, nie wiem, o co chodzi. Także słuchajcie, ja będę kończyć dzisiaj tego vloga, bo już więcej nic z siebie nie wycisnę. Mam nadzieję, że mimo wszystko wam się podobało. Dajcie znać, co sądzicie o tych kotach, czy wam się w ogóle one podobają. A ja już chyba, tak jak mówię, będę kończyć tego vloga. Bo już, tak jak mówię, już nic więcej z siebie nie wycisnę. A nie ma sensu, żebym, wiecie, tak wam gadała po próżnicy, także trzymajcie się chłodno, bo jest gorąco i do zobaczenia w następnym vlogu. Cześć, pa pa!